To znaczy tych motocykli jest bardzo dużo, może ponad 450. Nie liczyłyśmy. Tu zlot w Białej jest co roku. Rozpoczęcie sezonu motocyklowego rozpoczyna się zazwyczaj na początku maja, a kończy się koniec września. Także tu jest bardzo tak no, uroczyście, że tak powiem.
Przyjechałem, to jest Przystań.
Gdzie to jest?
To jest powiat Kłobuck. No. Motocykl Honda 1100 Shadowa.
No jest ogrom motocykli, to co teraz tu widzimy, to jest ogrom po prostu, jest, no aż przerasta w ogóle jakiekolwiek wyobrażenie. No bardzo dużo przyjechało i bardzo dobrze, no, trzeba wykorzystać jeszcze tą pogodę, jaka jest i dobrze.
<laughs> Fajnie, żeście mnie wybrali. No to jest Honda Goldwing, 1000, silnik 1800, pojemność z niewielkim stosunkowo przebiegiem. Takim przyprowadziłem go, cześć. Przyprowadziłem go, czy przywiozłem go ze Stanów, kupiłem go na Florydzie przed laty, dawno. No trochę kilometrów zrobiłem, trochę po Stanach, trochę tutaj. I co jeszcze <laughs> mogę wam powiedzieć? No jeżdżę, w sumie to no dużo, dużo lat jeżdżę już, ja sam mam 76 lat, <laughs> tylko <laughs> z żoną jeździmy razem, ale żony tu nie ma w tej chwili. No i co? No jeździć trzeba na motorach, tak powiem, o, nieważne na jakich, nieważne ile się ma lat, trzeba jeździć.
Pasja, przyjemność, trochę wolności. No i przede wszystkim spełnienie marzeń.
Czy ten sezon był udany dla motocyklistów?
Tak, znaczy dla mnie był bardzo udany. Udało się parę zlotów zaliczyć, trochę tysięcy pod kołami przeleciało, więc uważam, że sezon był fajny, chociaż pogoda nie w każdy weekend sprzyjała. Była też i jazda w deszczu, ale ogólnie przyjemnie.
Będziecie chcieć wziąć udział w konkursach, to pod tym niebieskim namiotem, tam gdzie jest kosz do koszykówki, możecie się
Śliczne motory i setki jechało przez wioskę, tam stałem na brzozie, robiłem zdjęcia, mam tam ze 100 zdjęć. Klikałem cały czas. Także to się mi podoba. Za tydzień będzie poprawka w Sokolnikach.
A więc jesteście urodziny, a pochodzicie na przykład z Suwałk albo ze Szczecina. Moi drodzy.
Jest mi niezmiernie miło powitać Was na zorganizowanym po raz pierwszy zakończeniu sezonu motocyklowego Z pożegnaniem lata na ośrodku Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Białej. Patrząc na Państwa, jestem pełen entuzjazmu i radości, że tak liczna grupa zaszczyciła nas tutaj swoją obecnością.
Dzisiaj jest, czy szacuje pan?
No dzisiaj jest maks. Dzisiaj jest maks, dziś ja wiem, tylko 800 motorów będzie, jak nie lepiej. No takiej imprezy dawno żeśmy nie mieli. Druga sprawa, że pierwszy raz dostałem zielone światło tutaj od naszych rządzących, od wójta, który się zgodził, był za tym, żebym to prowadził, a to prowadzimy już 16 lat. Także myślę, że się to wszystko uda. No, nie wszystkie sprawy można tak dogadać, jakby się chciało, no ale
I wszystkie obecne lokalne media oraz wszystkich zgromadzonych. A w szczególności chciałbym
Ale tutaj mogę powiedzieć, że nawet marszałkowie mają swoje pasje. Tą pasją dla mnie jest jazda motocyklem, chociaż nie mam za bardzo czasu, ale dzisiaj celowo znalazłam ten czas, ponieważ jest zakończenie sezonu i szczęśliwie wszyscy po prostu tutaj odkładamy motocykle na okres zimowy. Zasypiamy w zasadzie w zimowy sen.
Od kiedy ta pasja u pani jest?
Już mam 12 lat prawo jazdy kategorii A, jeżdżę motocyklem, dosyć 750 pojemność silnika, także wiatr we włosach.